Czym są te wszystkie nakładki magiczne, które wkładamy do puent? To nic innego jak po prostu wkładki baletowe. Takie najprostsze wyglądają w ten sposób, akurat te są takie małe dla uczennicy. Jest to taka miękka gąbeczka, która chroni palce. Te nakładki mogą być również bardzo cienkie. Ta na przykład jest takim silikonem powleczonym po prostu materiałem. Ja używam takich nieco grubszych, też pokrytych materiałem. I zobaczcie, po prostu zdejmujemy rajstopę, nakładamy tą magiczną wkładkę, która chroni w niewidzialny sposób dla widza stopy i dopiero wtedy nakładamy puentę, aby chronić palce, żeby nie było to takie bardzo bolesne. Tutaj mamy takie gumki regulujące szerokość tej puenty, które można zawiązać w kokardkę i wiążemy troczki, żeby puenta trzymała się i nie zsuwała nam się ze stopy.